A planeta wciąż płonie. dziesiątego maja dopiero zapłonie. A co ma się wtedy wydarzyć? No jak to co? Anielski Orszak Fest. Najlepsza impreza w mieście. Przecież to już było. Było, było. Jak co roku. Przecież to jest już ósma edycja. Już ósma edycja. A kto tym razem zagra? Lepiej sobie usiądź, bo uwaga! Po latach wraca stara krakowska punkowa kapela. Reaktywują się specjalnie na tegorocznego festa. Zespół Luje.
Musisz wiedzieć, że kocha, syny idzie cię pokocha. Olej je, to jedyna rada.
Punk rock to moja młodość. Kolejną kapelą w składzie będzie zespół W T H z Wilkowa. Chłopaki grają rocka z elementami bluesa, a w tej chwili pracują nad debiutancką płytą, także będzie się działo.
Jesteś jak wściekły wilk. Jesteś jak wściekły wilk. Jesteś jak wściekły wilk. Jesteś jak wściekły wilk.
Ciekawe, bardzo ciekawe. Oczywiście gwiazdą wieczoru będzie pomysłodawca i organizator całej imprezy, czyli zespół Anielski Orszak. Ci to dopiero dadzą czadu. <laughs> Ci to dopiero dołożą do pieca. Ale jak Chris, idziemy na Anielski Orszak Fest? Nie może być inaczej, Chris. Czekaj, tylko gitarę wezmę. Co jest? Kur... Anielski Orszak Fest jest dziesiątego maja w klubie Garage Pub w Krakowie. Zapraszamy!